やった you ah. 对。 Dziękuję. Jestem wolna. Ale dlaczego tu tkwiłam? To sprawka Twojej królowej. Ale czemu Sigrun miałaby nas uwięzić? Właśnie próbujemy rozwikłać tę zagadkę. Czy wiesz, dlaczego mogłaby się do tego posunąć? Nie. Bez i wojownicy polegli w walce, nie trafią do Walhalli. Helheim wypełni się tysiącami niespokojnych zmarłych, a Midgard utonie w morzu mściwych dusz. Nic nie stanowi większej hańby dla Walkierii. Muszę iść. Spróbuję temu zaradzić. Żegnajcie! Chyba marzysz swoją odpowiedź, głowu. Królowa walczy z odymę. Uwięziła Walkirię, żeby go rozjuszyć. Sigrun nienawidziła odyna to fakt! Ale jej rola jej święta powinna. Czy naprawdę porzuciłaby je, żeby napsuć mu krwi? Ja w to nie wierzę. A ja tak, nienawiść zawsze zwycięża. Odnajdźmy królową. Trzeba ją powstrzymać. Wybacz Milir. Ano, nie przejmuj się. Sigrun sama się doigrała. Po darze. No nie ma się co rozdrawniać. Jak ją znajdziemy? Obawiam się, że nie wiem. Może być wszędzie, w każdym świecie. Znajdziemy ją. Musimy. Cały Midgard na nas liczy.